Pytam o to dlatego, że któryś z panów kłamie. Pan mówi, że minister Dworczyk nadzorował i pan go odpytywał co kilka dni. A pan minister Dworczyk uzasadniał, jeszcze na jedno pytanie pani poseł Filiks odpowiedział, że ze strony szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów nie ma żadnego nadzoru, bo tak jak wspomniałem, nie ma do tego narzędzi. To dlaczego pan nas oszukał tydzień temu na komisji?
A dlaczego pan bije swoją żonę? To jest tego typu pytanie, panie przewodniczący.
Ale ja nie pytam, czy pan przepisał cały majątek na żonę, tylko ja pana pytam teraz konkretnie, bo rozbieżności między szefem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów a panem są dość duże. Pan podpisuje decyzję i mówi nam tutaj przed komisją, że pan poprosił swojego szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, żeby nadzorował wdrożenie tych decyzji, co nawet, można powiedzieć, jest zrozumiałe. Po czym przychodzi szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i mówi, że w ogóle nie nadzorował, bo to nie jego kompetencje. Dlatego pytam, skąd te rozbieżności? Pytam pana.
Widzę, że pan tym jadem kiełbasianym zionie.